Witajcie na kanale Piesologii. Ja mam na imię Kasia, a to są Wektor i Haker. Dziś pokażę Wam, jak nauczyć psa, żeby nie skakał na nas podczas powitania. Czy po powrocie do domu czeka na Was rozemocjonowany pies, który skacze jak oszalały, szczeka, podgryza i nie jest w stanie opanować swoich emocji i swojej radości, dlatego że właśnie Was widzi? E, oczywiście w momencie, kiedy macie młodego szczeniaka, takie zachowanie bardzo często uchodzi mu na sucho, ponieważ uważamy, że jest ono urocze, słodkie i nie walczymy z tym w żaden sposób. Natomiast w momencie, kiedy pies trochę podrośnie, kiedy to zachowanie robi się niebezpieczne, kiedy to drapanie jest rzeczywiście intensywne, to podgryzanie jest naprawdę nieprzyjemne i skakanie jest nie do zniesienia, wtedy zwykle budzimy się dopiero, że mamy jakiś problem i że coś z tym trzeba zrobić. Dlatego jeżeli chcecie oduczyć psa skakania, proponuję zacząć tą pracę jak najwcześniej. Oczywiście najlepiej jest pracować ze szczeniakiem już od pierwszego dnia, kiedy pojawia się w naszym domu i po prostu nigdy nie nauczyć go takiego sposobu witania się z ludźmi. E, Witajcie się z psiakiem tylko wtedy, kiedy jego cztery łapy znajdują się na ziemi i dzięki temu w ogóle problem skakania nie będzie Was dotyczył. Jeżeli już macie jednak dorosłego psa i ten taki rytuał skakania już jest w nim mocno utrwalony, jest kilka sposobów, żeby z tym walczyć. Pierwszą taką metodą jest ignorowanie zachowania. Wielu trenerów doradza, żeby właśnie ignorować psa w momencie, kiedy wchodzimy do domu, żeby na niego nie patrzeć, nie głaskać go, nie mówić do niego. Dzięki temu psu łatwiej będzie opanować emocje i łatwiej będzie troszeczkę się opanować. Natomiast ta metoda nie zawsze działa. Jeżeli mamy psa bardzo takiego podekscytowanego, dla którego nagrodą samą w sobie jest to, że może trochę poskakać i dostaje jakiś rodzaj uwagi od nas, nawet jeżeli krzyczymy na psa, czy próbujemy go jakoś z siebie zgonić, czy zrzucić, zawsze jest to jednak uwaga, którą poświęcamy psu i jest to dla niego takie zachowanie samonagradzające się. Czyli mimo jakiejś negatywnej energii z naszej strony, pies i tak będzie to zachowanie sobie powtarzał, ponieważ jest ono dla niego nagrodą samą w sobie. I w takim przypadku e, ignorowanie tego zachowania absolutnie nie pomoże. E, również kiedy mamy psa, który jest bardzo silny, bardzo taki natarczywy w tym skakaniu, e, ciężko jest takie zachowanie sobie po prostu zignorować, ponieważ pies może zrobić nam krzywdę. Drugą metodą może być nauczenie psa zachowania wykluczającego. Jeżeli nauczycie psa, żeby spokojnie siedział na swoim miejscu w momencie, kiedy wchodzicie do domu, no to wykluczacie w ten sposób skakanie. Pies nie może siedzieć na miejscu i skakać w tym samym czasie.
Oczywiście w momencie, kiedy macie psa bardzo podekscytowanego, ta nauka jest dosyć trudna, ponieważ musicie pracować z psem w bardzo takim silnym pobudzeniu i w bardzo dużych rozproszeniach. Przyda się więc tutaj pomoc asystenta, który będzie trzymał psa na smyczy jako takiej asekuracji i po prostu pilnował, żeby pies rzeczywiście na tym miejscu pozostał. Jeżeli jesteście w domu z psem sami, no to trochę ciężko będzie Wam nauczyć psa krok po kroku, żeby rzeczywiście umiał opanować swoje emocje, pójść na miejsce i grzecznie tam sobie siedzieć. Tu z pomocą może przyjść nam nauka samokontroli i opanowania emocji psa, ponieważ psy skaczą bardzo często właśnie z takiej ekscytacji i główną przyczyną jest to, że nie potrafią opanować swoich emocji, więc praca właśnie nad samokontrolą bardzo tutaj pomaga. O tym, jak ćwiczyć samokontrolę, mówiłam już w jednym z poprzednich odcinków, więc link do niego znajdziecie w opisie pod tym filmem. Tu chciałam tylko zaznaczyć, żeby nie wykonywać tego ćwiczenia tylko wtedy, kiedy pies jest spokojny, opanowany i w stu procentach się kontroluje, tylko właśnie, żeby poćwiczyć sobie z psem w momencie, kiedy wracacie do domu. Trzeba mieć oczywiście zawsze przygotowaną garść smakołyków i na spokojnie przekierować sobie to zachowanie niepożądane psa na smakołyki i poćwiczyć z nim chwilę samokontrolę. Jeżeli już macie tę garść smakołyków, dobrym sposobem może być też po prostu rozsypanie ich na podłodze. Jeżeli dla psa większą nagrodą w tym momencie jest zjadanie smakołyków niż skakanie i witanie się z Wami, to najprawdopodobniej wybierze właśnie te smakołyki i dzięki temu łatwiej będzie mu się trochę uspokoić. Jeżeli macie małego psa, dobrym sposobem może być witanie się na wysokości jego pyska. Należy więc kucnąć albo pochylić się, poczekać, aż pies do Was podejdzie i głaskać go w taki sposób, żeby cały czas cztery łapy psa znajdowały się na ziemi. Oczywiście nie jest to dobry sposób i odradzam go, jeżeli macie dużego, silnego psa, który jest w stanie Was przewrócić.
Jeżeli macie dużego, silnego psa albo po prostu nie chcecie, żeby pies lizał Was po twarzy, dobrą alternatywą może być danie mu czegoś do pyska, żeby mógł to sobie ponosić. Wiele psów samych szuka po prostu jakichś przedmiotów, zwykle są to kapcie albo buty. Łapie je, gdy tylko zobaczą właściciela w drzwiach i zaczynają biegać po całym domu z tym przedmiotem. Jest to zachowanie zupełnie naturalne, zwłaszcza dla retrieverów, czyli dla psów, które od lat były hodowane do aportowania. Takie rasy jak Labrador, Golden i tak dalej, ale generalnie dla wszystkich ras i typów psów jest to dobra alternatywa. Psy po prostu trzymając coś w pysku, e, czują się lepiej, bezpieczniej i łatwiej jest im zapanować nad swoimi emocjami. Poza tym pies, który trzyma coś w pysku, nie będzie też szczekał. Jeżeli nie chcemy, żeby pies ślinił nasze kapcie czy buty, dobrze jest przygotować sobie jakąś jedną zabawkę, e, którą będziemy właśnie stosowali w takich sytuacjach. Gdy tylko przekraczamy próg, dajemy psu zabawkę do pyska, pies będzie biegał z tą zabawką, rozładuje niepotrzebną energię i już dużo spokojniejszy będzie mógł się z nami przywitać. Najskuteczniejszą chyba metodą oduczenia psa skakania na nas podczas powitania jest tak zwana utrata spodziewanej nagrody. I trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że tą spodziewaną nagrodą jesteśmy my, ponieważ pies przez wiele godzin był sam, nudził się, nic ciekawego się nie działo i nagle pojawia się opiekun, który kojarzy się psu z jedzeniem, z zabawą, ze spacerami, ze wszystkim tym, co jest fajne. W związku z tym pies już nie może się doczekać i ta ekscytacja rośnie w taki sposób, że pies skacze, już nie wie, co ze sobą zrobić. Dla wielu psów pojawienie się opiekuna jest nawet większą nagrodą niż jakiekolwiek smakołyki czy zabawki, dlatego właśnie wcześniejsze metody, które opisywałam z użyciem zabawek czy smakołyków, mogą na waszego psa po prostu nie działać. Jeżeli tak jest, to najlepszą metodą będzie tutaj po prostu pozbawienie psa tej spodziewanej nagrody, czyli wyjście z mieszkania. W momencie, kiedy pies tylko zaczyna na Was skakać, kiedy tylko zachowuje się w sposób, który jest dla Was niepożądany, wychodzimy z mieszkania. Jest to dla psa pewnego rodzaju kara, ponieważ pies spodziewał się powitania i tutaj szaleńczej zabawy, a nagle człowiek zniknął. Dajemy psu kilka sekund na to, żeby przeanalizował sobie tą sytuację i trochę się uspokoił i znowu wchodzimy do mieszkania. Jeżeli pies zachowuje się spokojnie, możemy spokojnie się z nim przywitać, oczywiście tylko wtedy, kiedy cztery łapy będą znajdowały się na ziemi. Natomiast jeżeli pies znowu zaczyna skakać, znowu wychodzimy za drzwi i powtarzamy sobie to ćwiczenie tak długo, aż pies zrozumie, o co w nim chodzi i zrozumie, że skakaniem nie uzyska tego, czego chce.
Bardzo ważne jest to, żeby wychodzić z mieszkania bardzo szybko, gdy pies tylko zacznie skakać, po to, żeby szybciej skojarzył sobie swoje zachowanie z naszą reakcją. Na początku może się wydawać, że będziemy musieli wychodzić z mieszkania i do niego wracać w nieskończoność, natomiast psy naprawdę bardzo szybko uczą się, o co tutaj chodzi i uczą się, że tylko w momencie, kiedy cztery łapy znajdują się na ziemi, mają naszą uwagę, mają naszą obecność i zaczynamy się wtedy z nimi witać i zaczynamy się nimi interesować. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego odcinka będziecie już wiedzieli, jak oduczyć psa skakania na Was podczas powitania. Dałam Wam tutaj kilka sposobów i jestem bardzo ciekawa, który sposób sprawdzi się u Was najlepiej. Napiszcie mi o tym proszę koniecznie w komentarzach pod tym filmem. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek piesologii, to oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Zaglądajcie też na bloga i do zobaczenia.